Białymstoku. Więc za chwilę zaczniemy szkolenie o talentach, o tym, jak szukać ich w sobie i szukać ich w innych.
I od tego momentu zmieniło się moje życie, więc.
Sumienie, także nie wydam tego i ewentualnie jeśli będą potrzebowali, to im doradzę.
Pięknie.
Przeznaczenie, tak? To może być przypadek. <laughs> A akurat jestem na etapie, że
Że właśnie to nieprawda, że mają te talenty. Zresztą ja
Że chciałabym zgłębić ten temat. Te cechy zostawiam je gdzieś z tyłu, a koncentruję się na tym, co wychodzi mi dobrze i sprawia mi to szaloną przyjemność.
Zrób nam zdjęcie, proszę.
Tak.
Joanna? Nie chcesz, Joanna?